Witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w G T A cztery, z tej strony Felix. I coś mi się chyba... Mapa mi zniknęła. Nie.
No, I...
I coś mi się zacięło. Eee, poczekajcie. Chyba czegoś tu nie ogarniam. A, już jest. Nie wiem, coś się zacięło. No ale skoro już jest w porządku, to lecimy dalej. E, mieliśmy iść do Elizabety Torres, którą poleciła nam e, Mallory, dziewczyna Romana. Będę przypominał za każdym razem, żebyście nie zapomnieli, chociaż pewnie i tak o tym dobrze pamiętacie, może nawet lepiej niż ja. Dobra, tutaj mieszka Elizabeta. Dobrze, że tu wszyscy są tak blisko, nie trzeba nigdzie daleko jechać. Dobra, irlandzkie szczęście.
So I said, if that's the way you want it, amigo, then that's what you're gonna get. And that shut him up.
You fucking punk.
<laughs>
Oh, hey, ¿cómo estás?
Hey, how's it going? <laughs> Jorge, he's with me.
Hey, wait, espera.
Liz, this is Nico, Roman's cousin. And Nico, this is Elisabetta.
Siema.
She's an old friend.
Hey. <laughs> Okay, thank you, Mom.
<laughs> She'll get you some work. Aye. <laughs>
Uuu.
So, tough guy, you know about this business?
I know about protection. What do you need?
I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about.
Ochronie, chyba zabijaniu.
Easy.
I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets.
<laughs> Racja.
Not so. For one, I won't have to listen to him talk.
Oh!
Szczere.
<laughs> Hey, Nico, this is Patrick, Packie McReary.
All right.
Hey.
So, Packie is shopping, but I've never trusted the people he's buying off, and I can't, in good consciousness, help him unless he's got some extra insurance. You.
And that's why you're the best, darling.
Ah, maybe.
All right, tough guy, let's do this.
Sure.
See you later, Nico.
Goodbye.
And will you call Michelle again? She really likes you.
Yeah, yeah.
Buena suerte.
So, he seems okay.
Oh, he's totally cool. Yeah, he's like family.
Jest jak rodzina. W końcu jestem kuzynem Romana, a ty niedługo będziesz żoną jego, chyba.
Where we going?
I got this meeting over on Toilet Street.
Jeżeli się oświadczy.
There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boys show up in a bit. You're my guardian angel.
You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me?
You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings.
Wyglądamy porządnie! To chyba dzięki tej kaszkietówce. A właśnie, za- założyłem kaszkietówkę. Yy, bo pamiętam, że w którymś odcinku chyba spadłem pod samochód i mi ją strącił.
Jeśli się nie mylę. I tak jest, że czapka może nam spaść, jeżeli porządnie nas samochód pieprznie. O tak o na przykład. Nie było mnie tu. No i tak jest. A, i podgłosiłem trochę dźwięki gry. Będę teraz podgłaśniał swój komentarz bardziej. Może to coś da. Żebyście i wy słyszeli dialogi, muzykę, która leci w radiu, wiecie, żeby nie było za cicho. Dobra, podnieść karabin snajperski, o to mu chodziło. No tak, bo w sumie y, zawodowo nie mówi się snajperka, tylko karabin snajperski. Tak mi się wydaje. I tak pewnie zaraz znajdzie się jakiś specjalista i mi powie, że źle mówię, no ale dobra. Tak, a tu. E, punkt obserwacyjny jest tam. Okej, może przykucnę sobie. A, i tak wstał. Będę jak ten snajper z Team Fortress dwa. Tylko czapkę mam inną. A i nie mam tych okularów. Dobra. Przykucnę sobie, żeby mieć lepszą celność, chyba że już kuca znowu. Już kucasz, dobra. No właśnie. Okej, coś tam gadają. Ale ma wąsy! Ty, to jest kurde Stalin! Przywiało gościa. Dobra, coś tam się kłócą, chyba coś nie wyszło. Tam mają kolejnych dwóch, ale to chyba nie są z nimi. Ej, ej! Synek! O kurde! A nie będzie. Nie ma takiego bicia! A pieprzu. A wiecie, że naprawdę taka beczka nie może wybuchnąć? Taka z ciekawostek jedna. Gdzieś czytałem o tym kiedyś. A, w nerę. Albo coś koło. A tam jeszcze idą. Jak ich porozrzucało. Ktoś jeszcze? Zaraz Paki żyje w ogóle? Chyba już uciekli. Tak, udało się! Myślałem, że go niechcący kropnąłem. A i tysiąc pięćset, no to mniej niż.
Those dealers double-crossed your boy, but I managed to keep him alive.
Monamy was right about you. You are good. I have some more work for you.
No barze, jestem dobry, ja jestem zajebaszczy, baby!
And your package, please, as well, eh?
Będę teraz się koksił po ulicach z ze snajperką. Karabinem snajperskim, przepraszam was bardzo. Ale to i tak jeszcze nie jest ta najlepsza sta. <laughs> Chciałem powiedzieć snajperka. To nie jest ten najlepszy karabin snajperski jeszcze. Roman. O, Roman! Czekajcie, wsiądę do auta.
You're getting carjacked.
Bo mi zaraz ucieknie. Co ty tam? Odzywał się już twój chłopak? O, właśnie! Zapomniałem o tym totalnie!
O tej randce z Tomem Frenchem, czy jak mu tam. Kurde, jadę do kafejki. To na śmierć o tym zapomniałem. Misje się zaczęły robić fajne, to już się zapomniało. Dobra. Nie zatrzymuję się. Przycisnę się. Ej, tak kurwa. Stacja niezależna. Może zmienię na Władywostok. O! Ta muzyka z trailera G T A. Trump. Koleś! Nauczyłem cię latać!
Hey, good evening, Liberty City!
Good evening.
To be happy. Ooh, stick to one bottle of vodka and just one fight tonight.
Ktoś, Roman dzwoni.
Hey!
Niko, how are you finding things? Have you got enough to do here in Liberty City?
Znalazłem, zabijam ludzi.
Yeah, I think I've got enough on my plate at the moment, Roman.
Well, if you need some downtime, go hang out at the apartment and watch some American T V. It is much better than the shit we got back in the old country.
Most of the shit on T V in the old country was from America.
<laughs>
Don't you remember, Roman?
Oj, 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 oj.
T V here and get nostalgic.
Sorry.
I don't know, later on.
I tak nie mogę do ciebie wpaść. Niestety programiści tego nie przewidzieli. Przewidzieli, że do mnie zadzwonisz i mi to powiesz, ale niestety nie przewidzieli, że ja naprawdę bym chciał tam pojechać. No ale dobra. Nauczę cię latać.
I hope that didn't
Nawet zrobić podwójne salto. Idealne parkowanie. Nie ma szyb, to od razu lepiej słuchać. Szkoda tylko, że nie ma jeszcze... Cholera!
Hey, Niko. Mallory tells me you are working with Elizabeta Torres now.
Do you two know each other? Elizabeta seems to have a lot of friends.
That's because she's a dealer, Niko.
Serio?
Junkies like the people who supply them with drugs. You aren't getting involved in that world, are you?
I am trying to avoid it, Michelle. Uh, maybe I do a few errands for Elizabeta. Nothing serious, though. I am no dealer.
Parę zleceń.
If you need help with anything, Niko, just speak to me. If you want to get something off your chest, I'm a good listener, you know?
I know, Michelle.
Nie.
I really appreciate your concern, but, uh, I can look after myself. I'm a big boy, and I must make my own decisions.
Big boy, jasne.
See you soon.
Yeah, Niko. See you soon.
A ta kola cały czas tu stoi. Coś mi się wydaje, że już jest zepsuta chyba trochę. Chociaż nie wiem, czy kola się może zepsuć. Dobra, zapomniałem totalnie. O, jest wręcz tam.
Hmm. E, o której? Poniedziałek o północy, a jest co? Niedziela. Trzy godziny. E, nie wiem, czy się opłaca robić jakąś misję, może się... Chociaż nie wiem, już jest serduszko, może już się da. Jeżeli... O, teraz.
I go on, my brethren. You been chilling with Elizabeth
No jeszcze on!
Sorry. She pays good, man. You know her?
Yeah, man, me know her, Nico. Even bad man scared of that girl there.
Batman się boi.
Should I not be doing business with her?
Nah, man, she's a real good businesswoman, you know, sir. Just don't get on her wrong side. See? Later on, big call.
Lepiej z nią nie zadzierać, mówisz. I nie mam zamiaru. Jak płaci, to po co mam zadzierać? Przestanie płacić. To wtedy może... Może i ty drabie. Nie wiem, jak mi będą w misjach kazać. Trochę mi to nie wyszło. Przepraszam panią bardzo, dla dobra ulicy. Widzicie tego niebieskiego ludzika na minimapie? Co to właściwie jest? O, może po randce, po randce, to wiecie, ex-randce tam podjadę. To jest restauracja, nazwijmy to restauracją. To jest bar mleczny. Ale, dobra. A, no sam podszedł.
Hey, are you my date? Thank God. You never know who's going to turn up when you've met someone online.
Śmiesznie wyglądasz.
Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful. I'm Nico.
So, Nico, what do you do?
I do a lot of things. What's your job?
Job? Job? Everyone's talking about this job guy. I haven't met him and I don't want to. Mister Job sounds like an asshole.
Lol.
Really? What type of man do you want to meet?
One with a lot of money. Do you know?
Eee...
Do you want to go already? I'm, I've seen guys pull weird shit out of their pants, but guns freak me out.
A ty...
Goodbye.
Ale bania! Idealnie na banie naszło. Rosyjskie radio, yeah, yeah. Dobra, udało się go sprzątnąć nawet bez większych problemów. Idealnie bania siadła. A cholera, policja tu jedzie. Nie złapiesz mnie! O! Nie przej... Aha, mój brzuch! Żartowałem, nic nie czuję, jestem ze stali!
You're going to have to buy a new one Of these friends.
Dobra, widzę, że wyskoczyła misja dla Bruce'ego, ale najpierw pojedziemy do tego niebieskiego typka. Czego się drzesz, mamo? Teraz wysadzę to auto i się skończy. Wow, glina! Ciekawe, czy jak przyrżnę, to wylecę. Oj, chyba teraz tak. Dobra, jest ten typek. Zaraz, to jest ten sam, co nam stówę dał na samym początku. Siema, koleś.
How you doing?
Okay.
That's nice. That's real nice.
Nadal jesteś bogaty?
Hey, I remember you. You're the comrade guy. The guy with all the jokes.
Co ty, koleś, robisz?
Oh, yeah. How time flies when you're having fun.
Right. And you're definitely having a lot of fun.
<laughs>
No doubt. Listen, dude, you wanna make a quick... <clears throat> Come with me. I got something to show you.
Masz śmieszną czapeczkę, wiesz? I jakoś tak śmiesznie się ruszasz.
You need a vehicle, amigo.
O, patrz, to nawet nie jest taksówka. No dobra, nie da się tego zamazać. Skakuj.
So we are changing the name soon. The election is coming up, so I will get
Take me over to Masterson Street.
American politician also
Brian nie przedstawił nam się przecież. No dobra, ale my go już znamy, tak?
So what are you showing me?
Dude, this is meant to be the biggest rock in the world.
Dude!
These guys are fucking scientists. Thing's meant to be bigger than my fist, bigger than a melon. Fucking genius. Gonna last me weeks.
<laughs> Naukowcy, bo mają taką działkę wielką?
Sure it will.
Nie ogarniam.
Wait here while I make the deal, dude. Let's hope this thing isn't too heavy for me to carry by myself. Sick.
Yo, Mister Bankerman, this is a real sound investment you're making.
Skąd on ma tyle kasy właściwie?
Good use of your assets and shit. Most def.
On powinien jak Bruce się gdzieś przeprowadzić. No faktycznie jak melon, schowaj się do kieszeni.
Dude, take me over to Wappinger and Hardin.
Mam nadzieję, że zapłacisz odpowiednio. Bo wiesz, że ja za darmo nic nie robię.
Did you get it?
Yeah, but this ain't no rock. It's a fucking boulder! This shit's gonna blast me to the moon!
<laughs> Jaki typ.
Oh, what's that film where that guy is on a mountain and he gets chased by that huge uh, boulder?
I don't know.
Oh, shit.
Jezu.
This your place?
Yeah, sorta. No, it doesn't matter. Here's some dollar. Appreciate the ride.
Czapka mu się pojawiła na bani. To kosmita! Albo tak się najarał, że jest taki szybki. No, dwie stówy, chociaż w sumie nie strzelałem, tylko przejechałem się. Dobra, teraz skoczmy może do... Hmm, nie wiem, może do Bruce'ego. O, zaraz, tu też jest jakiś śmieszny koleś niebieski.
To ty? Zobaczymy, co ty masz do pogadania.
Comrades!
Excuse me?
Kolejny?
Didn't I see you at Comrades, pal?
Where?
That bar, Mickey's place. I'm sure you was here when those commie bastards used to come in there.
A!
I remember you.
Yes, you were the drunk guy who fell over.
Aha, teraz i ja poznaję.
That's about right. I was a mess, a mess. But I'm all sorted out now. I'm over that shit.
Good for you.
Yeah, yes, sorry.
Hm.
I'm a new man, not dependent on anything.
Widać, nie? Hm.
No more drink, no drugs. Even gave up hookers.
O!
Everything.
Good.
No to postęp.
Why are you telling me this?
O, dobre pytanie.
It's good to share.
Cool.
I'm a positive person now. Positive. I'm through with problems.
Fajnie.
Now they are just opportunities.
Well, good luck with your opportunities. I've got to go.
Oh, no, wait, wait, wait.
No przejdź do rzeczy.
This is a lot to ask, but I was wondering. I owe a guy some money from my drinking days. And he's kind of angry.
Ja bym tam napisał w kur...
Don't suppose you could come along
Jony, ale no dobra.
I'm going to pay him back. Please?
Okay.
Aha.
Proszę. <laughs> Co ja mam zrobić właściwie?
They're just off Montauk in an alley.
Montauk? Jadę moją super wypasioną taksifurą. Mel. Też ci się nie przedsta... A, no tak, to pamiętam jego faktycznie.
You'd be amazed by the things I've been doing since I cleaned up. I'm waking up before dawn, for Christ's sake. Obviously, the D Ts hit me pretty hard when I first got sober.
I bet they did.
Shit, I couldn't hold a glass of water without spilling it all over myself. And you should have seen the can after I was done with.
To nie fajnie.
Oh, this is where they should be.
Koleś, co mnie to do cholery interesuje?
Can you clear things up with him?
Don't worry. I'll make sure everything's cool.
My nawet nie wiem, co mamy zrobić.
We're here to pay back the money my friend here owed you. He doesn't want no trouble.
You think money's gonna do it? Do you, Mel? Can't you remember coming over to my place, throwing the T V out the window, pissing all over my couch?
Ha!
Slumlord kicked me out on the street. You got a lot of debt to pay, Mel. He's gonna pay his debt!
Ha, karate! O cholera!
Don't make me kill.
Pogrzało was? Nawet nie daliście się przygotować.
I don't think those guys are going to be calling that debt in.
Thanks, man. Can you before?
Jak z kolby zdjął.
Oh, boy.
That shook me up, man.
No nie, jeszcze gliniarz!
The stress was too much. How am I gonna cope out here?
Ale przynajmniej furę jakoś zgarnąłem.
Who knows what I did when I was at the source?
Ci goście jacyś narwani strasznie byli, od razu się na mnie rzucili, nawet nie dali mi wyjąć gnata.
You'll be okay. Just chill out.
Yeah, you're right.
Schować się!
Just chill out. Maybe just one drink would calm my nerves.
Nie tak kiedyś się walczyło na Dzikim Zachodzie, nie tak.
That's not what I meant, friend. That stuff is what got you here in the first place.
Sure, sure. Yeah. Serenity.
On też jest chyba jakimś zagranicznym gościem. Też mówi po jakimś dziwnym języku.
Be smart, friend.
Positive! That's me! Here's the roll I was gonna give that loan shark.
Tak.
Uh, maybe I'll keep a ten spot for myself, though. Who knows what I'll need? So long. Isarin.
Dzięki za cash. A ile go dałeś? Jak Niko rusza rękami. O, i ten zapłacił porządnie. Szkoda tylko, że no trochę życia już straciłem. Myślałem, że zdążę nagrać odcinek jeszcze z misją dla Bruce'ego. Niestety, ten odcinek już taki nie będzie. W tym odcinku to tyle. Wykonaliśmy dwie jakieś poboczne misyjki. I tyle starczy. Tak więc w następnym odcinku u Bruce'ego. Do zobaczyska!